Najsłodsza Dziewico Maryjo, na mocy zasług Chrystusa Odkupiciela byłaś łaską uprzedzającą zachowana od wszelkiego grzechu, by dać nam Zbawiciela. Nikt nie był nigdy zjednoczony z Najświętszą Trójcą tak jak Ty, umiłowana Córo Ojca i oblubienico Ducha Świętego, by stać się Matką Jego Syna. Wiedząc o tym, uciekamy się pod przemożną obronę Twej matczynej miłości i najpokorniej prosimy, byś otworzyła nasze serca na działanie Ducha Świętego i na obecność Jezusa, jedynego Syna Ojca Przedwiecznego. Ojca, który pragnie nam mówić o Jezusie i chce, byśmy Go poznali. Ty, która jesteś mostem danym przez Boga, by mógł przyjść aż do nas, bądź pewną drogą, po której możemy kroczyć do Niego. Matko Przedziwna, która powiedziałaś, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Naucz nas czynić zawsze, jak Jezus, to, co podoba się Ojcu, byśmy mogli kiedyś radować się z Tobą w Nim, w chwale, którą nam obiecał. To samo, co Ojciec czyni, podobnie i Syn czyni. Ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Matko Najświętsza zjednoczona z Trójcą Świętą, módl się za nami grzesznymi. Czytanie Pisma. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występków według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia. Przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli według swego postanowienia, które przedtem w Nim powziął dla dokonania pełni czasów, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie jako głowie. Rozważanie. Nasza świętość bierze początek w Bogu, w Jego woli, w planie miłości, jaki miał od wieków dla każdego z nas. Stworzył nas na swoje podobieństwo i wybrał, byśmy stali się świętymi tak jak On jest święty. Wysyłając swego Syna, by nas przywrócić do przyjaźni z sobą, Ojciec dał nam wszystko i teraz my z kolei, odpowiadając synowską miłością na Jego miłość, musimy się poddać łagodnie działaniu Ducha Świętego i powierzyć Mu całe nasze jestestwo, tak by Jego twórcza, najświętsza, najczystsza wola dokonała się miłośnie w nas, dla Jego chwały i dla dobra całego Kościoła. Tą wolą jest, byśmy byli Jego synami wybranymi i umiłowanymi w szczególny sposób. Tylko w ten sposób uświęcimy się i staniemy się świątynią zbudowaną nie rękami ludzkimi, gdzie On będzie mógł królować wszechwładnie.
Modlitwa. Ojcze, oto jestem. Dusza moja wznosi się ku Tobie. Ty wszystko o mnie wiesz. Bądź błogosławiony i uwielbiony po wszystkie wieki. Majestat i piękno, potęga i jasność w Jego przybytku. Nie szukam Cię, bo tu jesteś. Piękności majestatyczna, światłości ponad wszelką światłość. Tak, jesteś tu, niewidzialny i obecny. Dusza moja wie, że Ty tu jesteś. Duch mój poznaje Cię tu i jest spokojny. Liczy się jedynie Twoja obecność. Umiłowany Ojcze, powierzam Ci się z ufnością. Bo czym jest ufne powierzenie się Tobie, jeśli nie zgodą, by Ciebie poznać, przyjmując wszystko, co zsyłasz? Dla człowieka to bardzo wiele móc otrzymać od Ciebie wszystko. Oznacza to uznanie, iż nic tak naprawdę nie pochodzi od nas samych. Nawet wtedy, gdy pojawią się jakieś owoce, są one wynikiem Twojej dobroci, Twojego życia w nas. Życia, którego dokładnej natury nie możemy określić ni zdefiniować. Tego, co my nazywamy życiem, a co jest Twoim darem. Ojcze, wolny przyjmuję Twoje ojcostwo nade mną. Uczyń ze mną, co tylko chcesz. Prowadź mnie tam, gdzie pragniesz, tam, gdzie uważasz, że mam być. Spraw, by moja dusza była w stałej gotowości służenia Tobie. W ten sposób, chcąc żyć dokładnie według Twojego upodobania, będę wykonywał wszystko z miłością, oddaniem, wiedząc, iż przez to przysparzam Ci największej chwały i spełnia się co do mnie boski plan uświęcenia mnie. Ojcze, zwróciłeś mi życie, uwolniłeś mnie, uczyniłeś ze mnie drogę dla Twojej chwały i strumień niosący Twoją miłość. Chwała Ci, cześć i dziękczynienie za to. Boże, jesteś moim jedynym Ojcem. Uwielbiam Cię. Hymn. Pan przychodzi. Czy otworzysz, gdy puka nieznajomy? Czy możesz pozwolić, by zamilkł głos domagający się Twojej wiary? Pan przychodzi. Czy usłyszysz ducha Jezusa Chrystusa? Żłobi w Tobie ducha ubóstwa, by nauczyć Cię modlitwy. Pan przychodzi. Czy zgasisz miłość, która oczyszcza? Czy będziesz uciekać przed nią i odmawiać zostania złotem w tyglu? Pan przychodzi. Czy wejdziesz w Jego Eucharystię? Pamiętaj, że w swym ciele przyjmuje On Twą śmierć. Pan przychodzi. Czy odważysz się wyrazić Twój krzyk radości? Chrystus żyje, Chrystus zmartwychwstał. Kto zechce Go gościć u siebie? Pan przychodzi. Czy będziesz czekał na inne spotkanie? Czemu odkładać? Wejdź z Nim na drogę życia. Pan przychodzi.
Mój Ojcze, powierzam się Tobie z ufnością. Uczyń ze mną, co Ci się podoba. Dziękuję Ci za wszystko, co ze mną uczynisz. Jestem gotowy na wszystko i przyjmuję wszystko, byle tylko dokonała się we mnie i we wszystkich stworzeniach Twoja wola. Boże mój, tego tylko pragnę, niczego innego. Oddaję Ci moją duszę. Daję Ci ją, Boże, z całą miłością mego serca, bo Cię kocham. Bo jest we mnie potrzeba miłości, by Ci się oddać i powierzyć siebie bez miary, z największą ufnością, ponieważ jesteś moim Ojcem.